Klub już otwarty. Zapraszamy wszystkich chętnych, tych, którzy chcą rozpocząć przygodę ze sportami walki, ale też tych, którzy chcą kontynuować swoje kariery amatorskie, zawodowe. Mamy fajne programy dla młodych ludzi. Każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Pełne zaplecze sanitarne. Jedna, druga szatnia. Mamy piękne prysznice, nowe toalety. To wszystko dla Was. Zobaczcie. No i co? I to co najważniejsze, czyli nasza sala, która ma blisko 200 metrów profesjonalnej, certyfikowanej maty. To tutaj będziecie zdobywać szlify w płaszczyznach parterowych, stójkowych. Życzę wszystkim udanej kariery, świetnych treningów, mało kontuzji, ambitnych planów, tak aby wasza ściana kiedyś też mogła zapełnić się trofeami. W klubie jest również pokazana część naszej historii. Każdy może przyjść, zobaczyć, co przez te 20 lat nawojowaliśmy w kraju i na świecie. Macie pełną infrastrukturę, skakanki, najlepszy sprzęt z Tajlandii. Ściany są chronione specjalną osłoną certyfikowaną. Wszystko dla Was, najnowsze worki, sam nowy sprzęt. Wszystko zależy teraz od Was. Ile macie ambicji i determinacji. Na sali możecie trenować z mistrzami świata. No lepszej inspiracji nie znajdziecie. A to wszystko u nas w Akademii Sportów Walki Knockout Zielona Góra. W tym roku obchodzimy 20-lecie. Zapisz się na kartach historii sportu zielonogórskiego, krajowego i światowego. Serdecznie, serdecznie Ciebie zapraszam.